Gdybym mógł, po prostu bym ci zabronił.
Byłam ciekawa, jak mieszka mój ojciec.
Ach, więc to tak jesteście spokrewnieni?
Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Chciałem ci powiedzieć, ale Paulina mnie uprzedziła.
Uprzedziła? Miałeś tyle lat, żeby wyznać mi prawdę.
O niczym nie wiedziałem.
Nie podejrzewałeś niczego?
Nie.
A kim jest jej matka?
Ma na imię Barbara. Spotykałem się z nią któregoś lata.
Jaka ona była?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz? No tak, miałeś wtedy mnóstwo dziewcząt. Ciekawe, ile jeszcze masz dzieci.
Ewa, na miłość boską, to było dawno temu.
Kochałeś ją?
Chyba tak. Ale to naprawdę stare dzieje.
Masz nowe perfumy?
I co z tego?
Jesteś piękna jak anioł.
Mm.
Iwona, ja naprawdę nie wierzyłem, że to ty strzelałaś.
Co ty powiesz?
Sama wiesz, jak było. W takim zamieszaniu nie trudno jest rzucić jakieś niepotrzebne słowo.
Niepotrzebne słowo. A kto je rzucił? Ty czy Anka?
Była bardzo wstrząśnięta.
O, a ja za to świetnie się bawiłam na komisariacie.
Iwona, naprawdę cały czas się o ciebie martwiłem.
To bardzo miło z twojej strony. Dziękuję za troskę.
Nie możemy pozwolić, żeby ta stara historia stanęła między nami.
I co proponujesz? Mamy o tym zapomnieć? Nagle okazuje się, że Łukasz, ja musimy się tobą podzielić. I to z osobą, za którą wcale nie przepadamy.
Ja też nie przepadam za Pauliną.
Ale to twoja córka.
Wiele przeszła.
Żal ci jej.
Tak. Ale nie pokocham jej z dnia na dzień. Kocham cię, Ewa. Kocham ciebie i Łukasza.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja muszę już iść. Łukasz, tata chciałby ci coś powiedzieć.
Aha.
Pa.
Pa. No, co takiego?
Wydarzyło się coś nieoczekiwanego.
No, dobrze, mów.
Chodzi o to, że
Że? Że co? Tato, ty chyba naprawdę chcesz mi coś powiedzieć.
Paulina jest moją córką.
<laughs> Świetny żart. Paulina twoją córką. A poważnie?
Łukasz, ja nie żartuję. To naprawdę moja córka.
Alicja, czas, żebyś wróciła do domu.
Nie mów do mnie, jakbym była nieposłuszną nastolatką.
Przepraszam. Brak mi ciebie.
Poważnie?
Czy to Joanna nie pozwala ci wrócić do rodziny?
Nie mieszaj do tego Joanny.
Cześć.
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 Nie wiedziałam, że ze sobą rozmawiacie.
Ależ tak. Prawda, kochanie?
Rozmawiamy.
Różnimy się tylko w poglądach na niektóre sprawy, no ale przecież to się zdarza. A co ty tu robisz, Maciek?
Wpadłem do mamy. Chodź, Anka, za chwilę zaczynasz dyżur.
Rzeczywiście. To pa.
Wpadnę później, mamo. Na razie.
Na razie.
Na razie.
Nie przyszło ci do głowy, że ta twoja Joanna chce zniszczyć nasze małżeństwo?
Już powiedziałam ci, że ona nie ma z tym nic wspólnego.
Proszę cię, wróć do mnie, kochanie.
Co ty sobie właściwie myślisz? Wydaje ci się, że wystarczy obarczyć kogoś całą winą i wszystko będzie jak dawniej? Ty sam wszystko zniszczyłeś.
No, to nareszcie masz swoje dziecko.
Łukasz, ty też jesteś moim dzieckiem. Jedynym, które kocham. Paulina to zupełnie inna historia.
To krew z twojej krwi. A ja? Kim ja jestem?
Ważne jest to, co do siebie czujemy. Kochamy się jak ojciec i syn.
I czego ty ode mnie oczekujesz teraz, tato? Mam się ucieszyć, że zyskałem siostrę?
To już dorosła osoba. Nie musimy o niej myśleć w ten sposób.
To twoja córka. Nie zmienisz tego faktu.
Nie staram się, ale to nie znaczy, że od razu stanie się częścią naszej rodziny.
Na pewno jest szczęśliwa, że odnalazła ojca.
Nie wygląda na szczęśliwą.
I wiesz co? Może powinienem wziąć z niej przykład.
Jak to?
I odnaleźć swoich rodziców.
Są przy tobie.
Wiesz, że to nieprawda.
Łukasz? To nie moja wina.
Dzień dobry.
O, kogo ja widzę?
Poproszę sok pomarańczowy.
Już się robi, pani doktor.
Co ty tu właściwie robisz?
Prowadzę pub.
A nie mogłabyś prowadzić go gdzie indziej?
Teoretycznie tak, ale mnie się tu podoba.
Zostaw Jacka w spokoju.
Twój ukochany Jacek zamienił czyjeś życie w piekło.
Skąd mógł wiedzieć? Ostrzegam cię, daj mu spokój.
Tak bardzo się boję.
Nie uda ci się zniszczyć naszej rodziny. Nie pozwolę ci na to.
To się jeszcze okaże.
Przepraszam, czy... Czy mogę prosić o pomoc? Sprawa wygląda tak. Poproszono mnie, żebym prowadził obserwację pacjentów o skłonnościach samobójczych. Mam sprawdzić, w jaki sposób reagują na terapię.
Nie wydaje mi się, żeby to była pańska dziedzina.
<laughs> To prawda. Myślę, że komuś bardzo zależy na tym, żebym się za bardzo nie rozleniwił, skoro zrezygnowałem z kierowania oddziałem.
Jak mogę panu pomóc?
Czy mówi pani coś nazwisko Serafińska? Martyna Serafińska.
Owszem.
Rozmawiała pani z nią. To ja ją przyjmowałem na oddział tamtej nocy.
Dlaczego pyta pan właśnie o nią?
Włączyłem jej przypadek do programu. Czy... Czy mógłbym zobaczyć jej kartę?
Wie pan, yy, wszystkie informacje są poufne i muszę porozmawiać z przełożonymi.
Nie, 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 nie. <laughs> Niech się pani jeszcze wstrzyma. Na razie nie wiemy, kiedy rozpoczniemy ten program. Na razie przeprowadzam wstępne ustalenia.
Oczywiście. Ale chętnie pomogę, jeśli będzie taka możliwość.
<laughs> Tymczasem nie zawracam głowy. Widzę, że się pani śpieszy.
Nieźle ci idzie, może powinieneś zmienić branżę.
Dawno tu nikt nie sprzątał.
Nie krępuj się, rób swoje. Była tu dzisiaj twoja żonka.
Naprawdę?
Najwyraźniej była zdenerwowana wiadomością o naszym pokrewieństwie.
Możesz zostawić ją w spokoju?
To ona do mnie przyszła.
Porozmawiam z nią.
Zrób to. Skoro tak bardzo lubisz porządki, może posprzątałbyś jeszcze na sali.
Niedoczekanie twoje.
To zabieraj stąd te swoje cuda techniki. Ani tego obejść, ani ominąć.
O czym mówisz?
O twoim sprzęcie nagłaśniającym.
Ten sprzęt potrzebny jest w pubie.
To ja decyduję o tym, co tutaj jest potrzebne. Po prostu nie chcę tych rypieci.
Byłabyś głupia, gdybyś tego nie wykorzystała.
To twój sprzęt, tatku, zabieraj go sobie. Kosztowna inwestycja. Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Jak?
No nie wiem. Gdyby na przykład któregoś dnia w twoim domu zrobiło się zbyt cicho, taki sprzęt zagłuszy każdą ciszę.
Kuzyneczka. No, no, no. Biedna Joanna.
Słuchaj, stary, zrobiłeś ojcu dużą przykrość tym, co powiedziałeś w domu.
Mianowicie?
Będziesz szukał swoich biologicznych rodziców?
Nie wiem.
Już kiedyś to robiłeś.
Pamiętam. I wiem o mamie. To jest przykre.
Często myślisz o swoim prawdziwym ojcu?
Nie bardzo. Bo ty mi wystarczasz.
Dzięki, synku.
Dość mam z tobą kłopotów.
Łukasz, braciszku, nie cieszysz się, że rodzina się powiększyła?
No a jak ci się wydaje?
Ja bym się ucieszyła ze starszej siostry.
Nie jesteś jego siostrą.
Rzeczywiście, zapomniałam, że ty nie jesteś jego prawdziwym ojcem. Gdybyś jednak chciał pogadać z siostrą o swoich problemach.
Nie ma takich problemów, które chciałbym z tobą przedyskutować.
Hmm. Gdybym nie znała prawdy, dałabym sobie rękę uciąć, że płynie w nas taka sama krew.
Daruj sobie.
W takim razie zostawię was samych.
Widzę, że przejąłeś się tą całą sytuacją.
<laughs> Raczej zdziwiłem.
Tak jak wszyscy.
Powiedz mi, czy w tamtych czasach nie było jakichś środków? No wiesz.
Bez komentarzy, Mondralo. A może urządzimy jakąś rodzinną kolacyjkę dzisiaj?
Zabawny z ciebie facet, tato. Biorąc pod uwagę wszystkie problemy, które ostatnio na ciebie spadły, masz wyjątkowo dobry nastrój. <laughs> Ej.
Od rana zapracowana jak mróweczka.
Przestraszyłeś mnie. Czego tu znowu chcesz?
Chcę zawrzeć pokój.
Naprawdę?
Nie chcę, żebyś uważała mnie za drania.
A ty nie masz nic do roboty? Kręcisz się tutaj od rana, wsadzasz nos.
Nie mogę się powstrzymać, żeby tu nie zajrzeć. Jesteś taka pociągająca.
Przestań.
Ale to prawda. Niezależna, masz własne zdanie.
Zapomniałeś jeszcze dodać inteligentna.
Oczywiście inteligentna również i bardzo, bardzo seksowna.
Mm. Mam ci dziękować?
Mm. Byłoby miło, gdybym to ja mógł ci podziękować na przykład jutro.
A.
Stęskniłem się za tobą.
Nie mam czasu.
W nocy też? Ale po co czekać do nocy? Jesteś taka pociągająca.
A co z Anką?
Nie rozumiem.
Zerwałeś z, z Anką?
To, co jest między mną a panną Konopko, nie ma nic wspólnego z tym, co łączy nas.
Puść mnie, jesteś obrzydliwy. Wynoś się stąd.
Mam podawać do stolików?
Będę mieć ważnego gościa na kolacji. Kelner zrobiłby na nim dobre wrażenie. Proszę cię, to dla mnie ważne.
Adam nie wystarczy?
Adam nie ma takiej prezencji.
Zaplanowałem dzisiaj wolny wieczór.
Zrób to dla mnie. Potrafię się odwdzięczyć.
Potrafisz?
Moglibyśmy sobie wreszcie zaufać.
Nie mam nic przeciwko temu.
Więc zrób to dla mnie. Nigdy cię o nic nie prosiłam.
Łukasz i Ewa będą czekać na mnie z kolacją.
Jutro możecie zjeść kolację.
Na pewno.
Jutro, pojutrze. Chodzi mi tylko o to, że macie dla siebie mnóstwo czasu.
To prawda.
Nie poświęcisz mi jednego wieczoru? Proszę. Ten gość zasługuje na specjalne traktowanie.
No dobrze. Ale co to za gość?
Zobaczysz.
Hmm.
Dzwonił tata.
Tak? Kiedy będzie?
Nie przyjdzie.
Jak to? Przecież ta kolacja to jego pomysł.
Musiał zostać w pubie.
To Paulina go zmusiła.
No i tyle naszego wspólnego wieczoru.
Ach, miłą mam siostrzyczkę. Ciekawe, kiedy się do nas wprowadzi? Już się nie mogę doczekać.
Nawet tak nie żartuj.
To paskudna sprawa.
Wiesz co? Nie będziemy tutaj siedzieć i użalać się nad sobą.
Ale chyba ty i tata nie będziecie zachowywać się tak jak poprzednio.
Nie.
Na pewno?
Nie tym razem. Idziemy.
Chodź.
Po co pracować, skoro można robić o wiele przyjemniejsze rzeczy? Jesteś bardzo seksowna, wiesz?
Proszę! Dyrektora już nie ma.
Wiem. Ja do pani.
Do mnie?
Możemy porozmawiać?
Oczywiście, ale...
Nie teraz i nie w tym miejscu.
Czy pan mnie z kimś nie pomylił?
Jestem mężem Alicji Konopko. To ważna sprawa.
Gdzie i kiedy?
Głowa do góry, Jacek. Kelner powinien się uśmiechać.
Jesteś gotowy? Jak przyjdzie mój gość, powinieneś stać przy stoliku.
Bardzo się cieszę, że przyszliście.
Był zaplanowany wspólny wieczór?
Znajdzie się chyba stolik dla dwojga?
Oczywiście.
Wybaczcie, że nie usiądę z wami, ale Paulina kazała, mam się zająć jakimś wyjątkowym gościem.
Właśnie.
Nic nie szkodzi, Jacek. Wystarczy, że będziesz w pobliżu.
Nie przejmuj się. Ja się wszystkim zajmę. Zapraszam serdecznie.
Co za troskliwa rodzinka.
Kochająca rodzinka.
Dobrze, że przyszli. Powinni się dobrze bawić.
Ciekawe, co to za ważny gość.
Żal mi Jacka.
No, mnie też go żal. Ale on wie, że jesteśmy z nim.
Jacek?
Barbara?
Mamusiu, to tatuś.
Widzę.
Mamo, co się dzieje?
To chyba matka Pauliny.
Trochę stara.
Nie, nieprawda. Może trochę zaniedbana.
To naprawdę ty?
Więc tak teraz wyglądasz.
Tak.
Mów do mnie czule, to potrzebne.
W izbie przyjęć tego szpitala co chwilę rozwiązywane są ważne ludzkie problemy. Padają pytania o rzeczy ostateczne. Ryzyko zawodowe to codzienność. Ale w chwilach, gdy ludzkie życie zależy od decyzji podejmowanych w ułamku sekundy, nikt o tym nie myśli. Ostry dyżur w każdy czwartek o dwudziestej pierwszej. Zbliża się. Nadchodzi. Czas na Idola. Już drugiego lutego pierwszy casting w Katowicach. Kolejne w Poznaniu, Gdańsku i Warszawie. Możesz zostać mega gwiazdą i nagrać swoją solową płytę. Jest tylko jedna droga. Musisz wysłać S M S o treści Idol pod numer siedem osiem pięć siedem i zgłosić się na casting, zaśpiewać i wygrać. To możesz być ty. Aha, jeśli nie masz osiemnastu lat, musisz przyjść z dorosłym opiekunem. Decyzja o powrocie do Indii wymagała wiele odwagi. Tragiczna przeszłość jednak nie daje o sobie zapomnieć.
To na pewno Queenie Kelly. Nie ma pani dowodów.
Nad jej życiem zbierają się chmury. Czy uda się po raz drugi zacząć wszystko od nowa?
Nie oszukasz oszusta. Jestem urodzoną aktorką.
Queenie w środę.